Co właściwie stoi za tym, że jednym się udaje, a innym nie? Że realizują te swoje cele, no wiesz, dochodzą gdzieś.
Mhm.
A inni jakby, no, kręcą się w miejscu. Czy to serio tylko fuks? Albo jakiś wrodzony talent?
No właśnie.
Czy może są jakieś takie, no, głębsze sprawy, jakieś cechy, które naprawdę, no, robią różnicę? Takie fundamenty.
To jest super trafne pytanie, wiesz, bo faktycznie jak się tak przyglądasz albo nawet po sobie patrzysz, to pewne rzeczy ciągle wracają.
Tak, tak.
Jakby był jakiś, no nie wiem, zestaw narzędzi, cech, które po prostu działają. I to nie żadne czary-mary, tylko solidne podstawy. Może właśnie tym warto się przyjrzeć bliżej. Co tam siedzi w środku.
Dobry pomysł. Może zacznijmy od czegoś, co dzisiaj, no, jest chyba na wagę złota, a jednocześnie takie trudne do złapania. Myślę o koncentracji. No bo świat dookoła nas non-stop czegoś chce, prawda? Tu powiadomienie, tam coś dzwoni, coś miga. Jak tu się skupić?
Mhm.
Sam znam ten ból. Zaczynam coś robić, pełen zapału, a za 5 minut łapię się na tym, że scrolluję jakieś totalnie nieistotne rzeczy. Masakra.
Absolutnie. Koncentracja to dzisiaj jest, no, prawdziwa supermoc. I to nie tylko to, żeby się odciąć od tych, wiesz, bodźców z zewnątrz, chociaż to też ważne, ale głównie chodzi o to, żeby świadomie skierować swoją energię, swoją uwagę w jedno miejsce.
Jasne.
Wybrać.
Aktywnie wybrać.
Tak, zdecydować. Teraz robię to. Reszta może poczekać. I wtedy, wiesz, zamiast tak skakać po 10 rzeczach i w każdej tylko trochę, właśnie, można wejść głębiej w jedno zadanie.
Ledwo zacząć.
I dopiero wtedy jest jakość, jest postęp. To jakbyś zamiast kopać 10 płytkich dołków.
Kopał jeden, ale głęboki.
Dokładnie. Efekt jest zupełnie inny.
No rozumiem. Czyli to nie tylko walka z telefonem, ale bardziej, no, decyzja w głowie. Gdzie idą moje myśli?
Mhm.
Ale tu od razu pojawia się kolejny problem. No bo dobra, uda mi się skupić na chwilę. Ale jak to utrzymać? No bo, wiesz, przychodzi zmęczenie. Albo zadanie jest trudniejsze, niż myślałem.
Albo pokusa.
No właśnie, pokusa, żeby zrobić przerwę, która się zamienia w godzinę. Tu chyba samo postanowienie nie wystarczy. Czy tu wchodzi ta słynna dyscyplina? To słowo, które brzmi tak, no, surowo.
Tak, dyscyplina ma trochę zły PR, prawda? Kojarzy się z musztrą, zmuszaniem się, z czymś nieprzyjemnym.
No. Ale wiesz co, ja myślę, że można na to spojrzeć inaczej. To niekoniecznie jest zmuszanie się do czegoś, czego nienawidzisz.
Okej.
To bardziej umiejętność robienia tego, co sobie postanowiłaś, że jest ważne, nawet jak ci się akurat strasznie nie chce.
Czyli wierność sobie. Tak, wierność swoim decyzjom, swoim celom, zwłaszcza jak ten pierwszy zapał już opadnie.
To też budowanie nawyków, które cię wspierają. Wtedy dyscyplina staje się takim, no, wewnętrznym kompasem.
Silnikiem trochę.
I silnikiem, dokładnie. Pokazuje kierunek i daje siłę, żeby iść. Nawet pod górkę. To wybór tej długoterminowej satysfakcji zamiast chwilowej przyjemności.
Okej, to zmienia postać rzeczy, czyli bardziej lojalność wobec siebie niż karanie się. To mi się podoba. Ale co jeśli mam już tę koncentrację? Staram się być zdyscyplinowany, działam, a efektów, no brak.
Mhm.
Albo są jakieś mikro. To potrafi podciąć skrzydła, nie?
Oj tak.
Wtedy najłatwiej machnąć ręką i powiedzieć, bez sensu, nic z tego. Czy tu wkracza cierpliwość?
Dokładnie tak. Cierpliwość jest absolutnie kluczowa. Bo większość rzeczy, które mają no, prawdziwą wartość, nie dzieje się z dnia na dzień.
No nie.
Nauka języka, forma fizyczna, rozwój w pracy, nawet relacje. To wszystko są maratony.
Dobre porównanie.
Cierpliwość to jest zrozumienie, że proces potrzebuje czasu, że będą wzloty i upadki i to nie jest takie bierne czekanie, aż samo przyjdzie.
Tylko co?
Raczej takie aktywne zaufanie, że jak będziesz robić swoje konsekwentnie, to efekty w końcu przyjdą. To też umiejętność, wiesz, radzenia sobie z frustracją.
Żeby nie rzucić tego w kąt przy pierwszej trudności.
Właśnie, bo jak zrezygnujesz, to masz 100% pewności, że nic z tego nie będzie. Cierpliwość pozwala trwać, po prostu.
Dobra, to się powoli układa w całość. Mamy skupienie, żeby wiedzieć co i jak, dyscyplinę, żeby to robić nawet jak leń łapie, cierpliwość, żeby przetrwać ten czas, kiedy jeszcze nic nie widać i nie zwariować.
Mhm.
Ale czy to wystarczy? Czy takie działanie, no, od czasu do czasu, nawet zdyscyplinowane i cierpliwe, coś da?
No właśnie.
Czy tu nie potrzeba jeszcze czegoś, co to wszystko pospina? Myślę o systematyczności.
O, to jest klucz. Zdecydowanie. Systematyczność, czyli ta regularność, konsekwencja, to jest ten klej, to spoiwo.
Spoiwo, dobre słowo.
Małe kroki, ale robione dzień w dzień, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu. To one budują coś dużego. Wiesz, jeden trening na siłowni? Nic. Ale 100? To już coś.
Jasne.
Systematyczność sprawia, że ten wysiłek się kumuluje. Jak kula śnieżna, nie? Na początku mała, toczy się wolno.
A potem nabiera masy i pędu.
Tak, i co ważne, regularne działanie buduje nawyk. A jak coś jest nawykiem, to wymaga mniej tej świadomej walki, tej dyscypliny. Po prostu to robisz.
Staje się łatwiejsze.
Tak, systematyczność zamienia te wielkie, przerażające cele w serię małych, ogarnialnych kroczków.
Czyli te cztery. Koncentracja, dyscyplina, cierpliwość i systematyczność to taki, no, pakiet startowy.
Bo wygląda na to, że jedno bez drugiego chyba nie bardzo działa. Potrzebujesz koncentracji, żeby wiedzieć, co robić systematycznie. Dyscypliny, żeby tę systematyczność utrzymać.
Mhm.
I cierpliwości, żeby nie rzucić tej systematyczności, zanim zobaczysz efekty. A bez systematyczności nawet najlepsza koncentracja od święta, no, niewiele da.
To jest system, dynamiczny system, który się napędza. Pomyśl, jak łatwo stracić koncentrację, jak brakuje dyscypliny, żeby odeprzeć pokusy.
No tak.
Albo jak niecierpliwość zabija systematyczność. Tydzień robię i nic, to po co dalej? A z kolei systematyczność bez skupienia, taka chaotyczna, to marnowanie energii. Kiedy te cztery grają razem, tworzą taką wewnętrzną siłę.
Stabilność.
Tak, stabilność. Pozwalają iść do przodu, ale też radzić sobie z tymi nieuniknionymi trudnościami. Budować coś krok po kroku, nawet jak droga jest długa. To są te fundamenty, o których mówiłeś na początku.
To wszystko brzmi bardzo logicznie. Mamy te cztery filary. Koncentracja na tym, co ważne, dyscyplina, żeby się tego trzymać, cierpliwość, by dać czas i systematyczność, by budować krok po kroku. Ale wiesz, co mi teraz tak chodzi po głowie?
Co takiego?
Że sama świadomość tego, że to jest ważne, to chyba, no, dopiero początek drogi. Pewnie większość z nas gdzieś o tym słyszała, może nawet kiwała głową.
Pewnie tak.
Ale prawdziwa sztuka, to prawdziwe wyzwanie, zaczyna się, jak próbujemy to wdrożyć w swoje życie. Jak realnie rozwijać tę koncentrację, dyscyplinę, cierpliwość, systematyczność. Jak to pielęgnować codziennie.
Mhm.
Zwłaszcza jak dopada zwątpienie, zmęczenie, stare nawyki wracają. Albo otoczenie niekoniecznie pomaga. Jakich zmian w sobie, jakich działań potrzeba, żeby te fundamenty to nie była tylko teoria, żeby stały się praktyką.
Dziękujemy, że słuchasz, to dla nas największe wsparcie. A jeśli chcesz dodatkowo postawić nam kawę, link znajdziesz w opisie.